I ostatni wiersz yy, inspirowany obrazem Van Gogha. Raport z domu obłąkanej. Mówisz, że będzie dobrze, bo włożyła kolorowe kolczyki i przestała oglądać bliznę na podbrzuszu. Nie rozczesuje już niewidzialnych włosów, nie biega na cmentarz z wełnianym sweterkiem. To nic, że zawiesiła nad łóżkiem dziedziniec szpitala w Arles i zamiast spać przemierza godzinami kwadratowy deptak. Jaki ładny ogródek, zachwyca się, gdy patrzysz. Mają nawet sadzawkę. Kiedy nie będzie już mogła tego znieść, wdrapie się na drzewo. Zanurkuje w landrynkowej farbie. Dziękuję.